Kochani nasi zupomaniacy, pomyślałam sobie, że przedstawię Wam niezwykłych moich gości. Jesteśmy tutaj w Lasocicach. Za chwilkę zaczynamy nasze warsztaty motywacyjne, warsztaty z przemian według Moniki Honory. Ale tutaj te osoby, które widzicie, to są te, które już są po osiągnięciu swojego celu. To oni zdobyli swój własny Mount Everest i chciałam, żeby Wam powiedzieli, ile kilogramów udało im się stracić, dlatego żebyście uwierzyli, że naprawdę chcieć to móc. Małgosia.
Witam, jestem Małgosia, minus 23 kilo.
Proszę.
Witam, mam na imię Krzysztof, minus 24.
I?
Mariusz, dzięki zupom straciłem 32 kilo.
No i co wy na to? Słuchajcie, jak zaczniemy liczyć wszyscy, ile tych kilogramów w sumie straciliśmy, to naprawdę okaże się, że małymi, małymi krokami osiągamy swoje bardzo wielkie cele. Kochani, mam nadzieję, że będziecie mogli ich osobiście poznać w najbliższym czasie na gali na Biesiadnej Zupomanii, która będzie zorganizowana w ostatni weekend listopada. No i cóż, nie mówcie mi więcej, że się nie da, nie mówcie mi więcej, że ach, bo to logistycznie trudno. Powiedzcie mi po prostu, czy chcecie. A jeżeli chcecie, to serdecznie Was witamy w rodzinie Zupomanii. Pozdrawiamy Was.
Witamy.